Ze względu na czas Wielkiego Postu warto też przyjrzeć się praktykom postnym, jakie stosowali różni święci, mężczyźni i niewiasty, aby być może znaleźć inspirację i do swoich działań w tym względzie, pamiętając wszakże, iż byli to mocarze ducha i niełatwym byłoby ich bezpośrednie naśladowanie. Niemniej w granicach swoich możliwości warto nie zapominać o praktykowaniu postu. A zatem święty papież Pius V, żyjący w XVI stuleciu, w czasie Wielkiego Postu i to nawet na starość oraz pomimo licznych dolegliwości zdrowotnych, a także pomimo obciążenia obowiązkami wynikającymi ze sprawowania urzędu papieskiego, nie jedynie powstrzymywał się od pokarmu w dni przepisane do tego, czyli poszczególne piątki, ale również pościł codziennie, ponieważ uważał czas 40 dni Wielkiego Postu za czas święty. Ale nie tylko wówczas, ponieważ i innymi czasy papież Pius V pościł często, a to dlatego, iż uważał to za swój obowiązek jako papieża, aby starać się przebłagać w ten sposób Pana Boga za liczne grzechy ludzi, którzy zostali przecież powierzeni jego pieczy, właśnie poprzez tę funkcję, którą sprawował. Niektórym zaś łaska postu jest dostępna od młodości. Tak było bowiem ze świętym Piotrem Celestynem, późniejszym papieżem, świętym Celestynem V, żyjącym w XIII stuleciu, który jako młody człowiek poczuł potrzebę życia odosobnionego i uświęconego i w tym celu wybrał się w góry, aby przeżyć tam jakiś czas i sprawdzić, czy nadaje się do życia pustelniczego. Pewnego zatem razu, gdy wstąpił do pewnej jaskini i długo się tam modlił, zasnął w końcu znużony pobożnymi praktykami. I śniło mu się, że słyszy śpiewy anielskie, które napełniły go radością i spokojem. Skoro zaś obudził się, okazało się, iż sen nie był tylko snem, bowiem usłyszał jeszcze ten śpiew anielski na jawie. Napełniło go to zaś taką siłą, że następnie, gdy przebywał w tej jaskini przez 10 dni, żywił się tylko 2 chlebami i 2 rybami, które ze sobą zabrał, czyli jeden chleb i jedna ryba na 5 dni.
Potem zaś zaczęła się jego prawdziwa przygoda z byciem pustelnikiem, a po latach takiego życia założył nawet zakon tzw. Celestynów pustelników. Następnie zaś, już jako doświadczony pustelnik, ograniczał pożywienie praktycznie przez cały tydzień, a najbardziej w piątki, poszcząc o chlebie i wodzie na pamiątkę męki pańskiej. Nie pościł zaś tylko w niedzielę. Zdarzyło się zaś również, iż przez 6 kolejnych lat podczas wielkich postów żywił się tylko przez 3 dni w tygodniu i to tylko chlebem i wodą, czasami dodając do tego nieco owoców. Papieżem został zaś wybrany w taki sposób, iż gdy na konklawę kardynałowie nie mogli się zgodzić odnośnie do wyboru kolejnego papieża, jeden z tych kardynałów zaproponował właśnie na kandydata pustelnika Piotra, co zostało podjęte przez innych. Błogosławiona Kolumba z Rieti, czyli działająca głównie w Perugii dominikanka, żyjąca w XV wieku, z kolei wyznaczyła sobie podczas roku liturgicznego 5 40-dniowych okresów, podczas których to podejmowała szczególnie ostre posty. Pierwszy od Dnia Wszystkich Świętych do Narodzenia Pańskiego. Drugi od Siedemdziesiątnicy, która zaczynała się na 3 tygodnie przed Wielkim Postem, do Nocy Wielkanocnej. Trzeci od Wniebowstąpienia do zesłania Ducha Świętego. Czwarty od Trójcy Świętej do Oktawy Bożego Ciała. Piąty od świętego Dominika do wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Zawsze zaś pościła o chlebie i wodzie oraz dodawała do tego niedojrzałe owoce i gorzkie jagody. Inne zaś zakonnice, obserwując te jej praktyki postne, z jednej strony podziwiały ją, ale z drugiej bały się, czy aby nie zagłodzi się na śmierć. Z kolei beginka Krystyna, beatyfikowana następnie przez świętego papieża Piusa X, podczas gdy w XIII wieku przebywała w zgromadzeniu beginek w Kolonii, miała zwyczaj pościć o chlebie i wodzie w każdy przeddzień i tak zwaną Wigilię wspomnienia poszczególnych świętych Kościoła katolickiego, których to świętych jest całkiem sporo, a zatem praktycznie pościła ona przez dużą część roku, praktycznie przez pół roku nie jedząc mięsa.